Dzień dobry, kochani. Tak jak zapowiedziałam ostatnio, chciałam bardzo mocno podziękować Wam za Wasze subskrypcje, za Wasze lajki, komentarze, za to, że ten kanał istnieje dzięki Wam. Także ja to tylko <laughs> sprzątam. A tak naprawdę przyszłam tutaj, żeby zrobić Wam coś nowego, zupełnie nowego dla mnie, bo chciałabym Wam podziękować za te subskrypcje i może tak zrobimy taką zabawę malutką i sprawdzimy sobie, co sami wybierzecie Wy. Także do tego mam zupełnie nowe karty, słuchajcie. Mama przyjechała w gości, a więc przywiozła mi takie. Koty rządzą światem. O. Ja po prostu jakie karty dostanę w prezencie, takie używam, są, ja ich się nie uczę, są dla mnie po prostu kolejnym gdzieś tam e, zwierciadłem tej energii, więc wybierzcie sobie właśnie z takich kart. E, no niestety ja książeczki z takich kart zawsze wyrzucam, bo mnie nie interesuje to, co gdzieś tam inni piszą, tylko muszę sobie sama je przeczytać, więc one są zupełnie nowe dla mnie. I Wy wybierzecie dzisiaj tą kartę. Ja wybiorę po prostu po trzy karty dla Was i Wy musicie się zastanowić nad Waszym pytaniem, nad tym, co chcecie tak naprawdę. Ja postaram się jakoś to poubierać słowa i może da Wam to odpowiedź. Więc przygotujcie się, na spokojnie się zapytajcie. Ja Wam dam tutaj tak, potasuję i dam Wam te trzy karty, a Wy sobie zamknijcie oczy, trzy wdechy i pytanko do tych kart, dobra? Więc to jest karta numer jeden. Od mojej lewej strony, od serca kładę numer jeden. Teraz będzie karta numer dwa, karta serca. I numer trzy. Nie mówię, że na pieniądze. Nie, bo nie robimy rozkładu na nic, tylko taka po prostu lewa strona, środkowa i prawa strona. I teraz Wy, moi kochani, musicie się zastanowić nad tymi tutaj kartami. Co Wy sobie wybierzecie? Czy numer jeden, numer dwa, czy numer trzy? I ja już odpowiedź będę wgrywać. Więc jeżeli wybraliście kartę numer jeden, to to jest taka karta, taki kociak. Takiego kota sobie wybraliście, słuchajcie. Z taką konewką. No ale żeby było śmiesznie, to z taką konewką, z takimi pieniążkami na górze. Ja Wam ją odczytam. Więc cokolwiek tutaj pomyśleliście, to to jest na pewno, ten kociak jest marzycielem. Więc ogólnie, i w ogóle beztroskość jest w tej karcie, jest marzycielem. Ale tak, ona oznacza siódemka pentakli. Oznaczałaby dla mnie tutaj Dla Was taką odpowiedź, że o, o czymkolwiek marzycie, cokolwiek chcielibyście. Um, dobra, dam Wam nawet przykład, słuchajcie. Jeżeli ktoś z Was marzył o domku, o mieszkaniu, o nowej pracy, o nowej miłości, to tak. To wybraliście sobie właśnie tą numer jeden kartę, która pokazuje, że zostaniecie wynagrodzeni, że postawi, że będziecie mieć to postawione na drodze, że idzie to do Was. Nie ma tu określonego czasu, nie ma tu określonej sprawy. To jest po prostu coś dobrego. Na pewno wylosowaliście dobrą kartę mówiącą dalej marzcie, dalej afirmujcie, manifestujcie. Ogólnie myślcie pozytywnie, bo tutaj jest odpowiedź w tej karcie zawarta, że jak najbardziej tak i jak najbardziej przyjdzie to do Was. Jest to jeszcze taka karta, że jeżeli któryś z Was jest, jest na jakimś kursie, jest w nowej pracy, jest, jest artystyczną duszą, bym nawet tutaj powiedziała, to fajnie by było, żeby rozwijała ta osoba dany potencjał. Fajnie by było, żeby ta dana osoba nawet zmieniała swoje kierunki, rozszerzała te kierunki, bo możesz nawet nie wiedzieć, ile masz tego w sobie. Także dobrze by było, żebyś się przekonał, przekonała. Więc taka karta numer jeden. I zaraz będzie numer dwa. Dobra, kochani, mamy tutaj kartę numer dwa. Takiego kociaka wybraliście. Zobaczcie. Rydwan. Już Wam mówię, to jest piątka, szóstka, siódemeczka rydwana. I teraz tak. Dobra droga, dążenie do zwycięstwa, pokonanie trudności. Jak widzicie, ten kociak w ogóle on ma tutaj taką jakby, taka karta trochę niefortunna, jakby nie mógł chodzić. Miał tę kółeczkę do pomocy. Ale co oznacza ta karta? Oznacza tutaj wielki wysiłek, oznacza tu dążenie do celu. To jest bardzo mocna i silna karta. Fajna osobowość. Nawet jeżeli myśleliście, że nie dajecie z czymś rady, to ta karta pokazuje tutaj, że dacie radę, bo to jest tak albo sukces już teraz, albo dążenie dalej do tego celu, więc ona jest kolejną kartą. I tam pierwszą wylosowaliście piękną i tą drugą, bo druga oznacza właśnie tutaj, powinniście być z siebie dumni, powinniście być wytrwali dalej w tym wszystkim, do czego dążycie. Nie zmieniajcie tego kierunku, tego nastawienia. Jakiekolwiek zadaliście sobie pytanie w swojej głowie, czy dobrze zrobiłem, czy zrobiłem na przykład w tym albo w tamtym aspekcie z mojego życia, począwszy od czy rzucenie palenia mi się uda? Tak, tak, tak. I bądź wytrwały, wytrwała. Czy e, uda mi się, nie wiem, znaleźć moją miłość? Czy uda mi się naprawić związek? Bądź wytrwały, bądź siebie dumna, bądź po prostu tutaj taka e, niezwyciężona jest ta karta. E, jest to ciężkie, bo nikt nie mówi, że nie. To jest karta takiego, ale on nawet ten kociak nie odczuwa tego ciężaru. On jest tak dumny, tak po prostu ambitny z tego, co robi tutaj, że tak naprawdę to jesteś właśnie ty, jesteś po prostu niezmordowany i masz wielką siłę walki, wol, wol, walki.
I nic Ci nie stanie na przeszkodzie. To jest karta zwycięstwa w dążeniu do celu. Taką kartę wybraliście. I mamy kartę numer trzy, słuchajcie. To jest karta numer trzy dla Was. O, zobaczcie, jakie fajne kociaki. Co my mamy? Szóstkę pucharów, słuchajcie. Szóstka pucharów. Szóstka pucharów to jest w ogóle tutaj taka bardzo fajna, dziecinna troszeczkę karta, bym powiedziała nawet. E, rodzinna, o, bardziej lepiej brzmi rodzinna, dziecinna, e, beztroskość, marzenia, nostalgia, e, zadumanie się. Ale co ona oznacza dla Was, jeżeli wybraliście tą kartę? Czasami oznacza w ogóle powrót nowej znajomo- powrót starej znajomości z przeszłości. Może być odnowienie jakiejś miłości. To może być nawet, słuchajcie, odnowienie starej miłości. Um, albo y, takie świętowanie nawet jakiejś rocznicy, świętowanie ogólnie z kimś w rodzinie, coś pięknego. Także to jest taka bardzo, bardzo mocno rodzinna karta. Ona nam tutaj daje też zrozumienie, że um, będziecie tacy troszeczkę nostalgiczni y, i możecie tutaj taką mieć zadumę, y, jak w, czego dokonaliście, do czego doszliście, do tego, że jednak ta rodzina jest, jest, jest fajna, że macie ochotę na spędzanie czasu z tą rodziną, więc ona oznacza ogólnie tutaj taką troszeczkę powrót do przeszłości albo nawet szukanie tego, żeby rozmyślać nad czymś, więc może to być powrót do rodzinnych stron, może być spotkanie ze starymi znajomymi, bądź, bądź ogólnie nawet z nowymi znajomymi. To są takie spotkania, beztroskość, zabawa, em, przyjemność, gdzieś tam takie chwile, że będziecie coraz bardziej po prostu starali się złapać tą chwilę, utrzymywać ją, będziecie się nią bardziej delektować tą chwilą. E, także bardzo ładne trzy karty wylosowaliście. Em, nie wiem, nie wiem co do kogo, ale taka malutka przyjemność dla Was. Do zobaczonka znów.